Bardzo dawno nie jedliśmy, ponieważ jak wszyscy wiecie, my jemy ogólnie tylko na odcinkach, dlatego też jesteśmy w stanie zachować takie szczupłe sylwetki. Mówię za siebie w tym momencie, jakby co. <laughs> W każdym razie prosiliście, i to w sumie, kurna, to jest tak oklepany tekst, prosiliście, żebym coś nagrał influencerów, ale naprawdę prosiliście w opór, żebyśmy znowu zaczęli żreć na odcinkach, a jako że z nas takie chuderlaczki, no to po prostu dzisiaj naprawdę się nażremy.
Dużo ćwiczy. Tak.
Przede wszystkim mamy kilka rzeczy, które naprawdę bardzo, bardzo dobrze do siebie pasują. Teraz, jak widzicie na kanale są daily vlogi, czyli że codziennie o godzinie 18 pojawia się film. Już od początku listopada do 20 grudnia będą codziennie tutaj filmy, więc... Ale myślę, że będzie git.
Halloween niebawem.
Jak niebawem? To jest 10 dni po Halloween.
A, to już po. O, no to już było.
Dobra, pierwszą rzeczą jest kiełbasa. I tutaj, jako że to jest jeden kontra wszystko, to jedna osoba, stary, jedna osoba je tyle, a druga osoba je pozostałe dwie kiełbachy.
No nie, aż tak mały? Je tyle. Co?
<laughs>
Ale potężnie. To co, losowanko?
Ej, jak ja się tego cykam, szczerze mówiąc.
Zamknij oczy i losujesz pierwszy. Uwaga. Jeden! <laughs>
Wszystko grubasie jest napisane na tej kartce. Nie, w tym momencie jest czas na to, żebyście kliknęli subskrypcję za to, ile ja będę żarł. Telefon się wywalił, myślałem, że to kosmita.
Co wpierdziela kiełba?
Jak ja mam zeżreć tyle kiełbachy?
Nie wiem, zrobiłem to 3 dni temu. Całą tak po prostu sobie kupiłem i zjadłem, bo była dobra. Ale jest smaczna, trzeba przyznać. Jak dla mnie z kurczaka jest lepsza niż taka zwykła z tłuszczem.
Ale nie mamy, nie wiem, jakiejś musztardy, ani czegokolwiek.
Nope. Stary spoko, no nie jest to metrowy kebab. Tak naprawdę. Mógł to by być metrowy kebab. Trafiony, zatopiony. To co? Obejrzymy sobie timelapsa z tego, jak Ernest pieprza. No i nice, mordeczko.
Dobra, jest blisko.
Mówiłeś, że było ciężko, wcale nie było.
Ale na przyszłość kupujemy sosy do tych odcinków. <laughs>
Abym się wgryzł. Dobra, czyli plaster. To jedna osoba je to, a druga osoba to. To jest przesada według mnie. Wyobraź sobie, jak będzie ci z japy. <laughs> W sensie, autentycznie nie dało się nazwać, nie dało się ująć lepszymi słowami. Nie da się.
No dobra, zobaczymy, kto teraz będzie miał szczęście.
Mam wrażenie, że... Nie oglądaj tego.
Czekaj, ja ci wybiorę, stary, którą musisz wylosować.
Nie, nie oglądaj. Nie, zamknij, zamieszaj albo nie.
Ja ci wylosuję. No dawaj, losuj.
O nie!
Jeden!
O nie!
Jest!
Jak to pasowało do...
Jeden krążek cebulowy.
Jak to do mnie, do takiego paszteciarza.
Bo ty jesteś stary Shrekiem.
Tak, tak! Cebula ma barszczu. Ej, naprawdę nie mogło trafić na ciebie. To jest zbyt taka rzecz, którą ja w sumie wpieprzę.
Mhm. To ci przywraca naturalny zapach, stary.
Aaaa.
<laughs> O kurde. A ty musisz tyle. <laughs> Ty musisz tyle zeżreć. Luśniem, bo uśniem. Ej stary, teraz wyobraź sobie, gdyby ktoś przyszedł do nas w całym domu chmura cebulowa.
Ej, nie, możesz, nie, dobra, inaczej. Dogramy do tego karę. Odpuszczam pierwszy raz challenge, nie jestem w stanie tego zrobić. No, dasz mi potem karę. Typu noc w piwnicy czy coś tak.
Stary, karą będzie, że jak ja nie będę chciał czegoś zjeść, to ty będziesz musiał za mnie to zeżreć.
Okej, git, bo mnie już brzuch boli.
W dowolnym momencie.
Sram na tą cebulę.
Nie no, chill mordo. Teraz mamy banany.
Uwaga.
Jeden!
O nie, ja powiedziałem, ale easy bananki.
Woo!
Wszystko, wszystko albo nic. Co, nie możesz banana jednego zjeść? <laughs> Wykorzystujesz?
<laughs> O nie, ale to było głupie. Że ci coś takiego dowalić, jak już nie będziesz miał siły. Ale zimne.
Mhm. No. Chciałem się gdzieś nawpieprzać.
Nie, ale trzeba przyznać, że te odcinki są fajne, jak się nie je cały dzień i tylko czeka na wieczór, żeby się nażreć po prostu.
O nie! <laughs> Czy to jest jedna łyżka, bo jest całe 1,5 litra?
Nie no, jedna szklanka kontra reszta butelki. Co?
Myślałem, że jedna szklanka kontra łyżka i tak, a git, nie!
<laughs>
Ej nie, cebula, banany i to. Ja już czuję, że mi się miksuje i to zbyt źle.
Stary Onion, Banana and Sprite Challenge. <laughs>
Będzie dzisiaj naprawdę leciało z pyska.
Ale ja to uwielbiam.
3, 2. O nie!
Jeden! Yeah!
O nie! Ale początek był taki, o Ernest dostanie dzisiaj, o Ernest!
<laughs> Co jest? Co się dzieje na tym odcinku?
O nie, nie dostałeś wcale.
Jak ja to uwielbiam, stary.
Ej, robimy tak, ja piję szklanki, ty najpierw wypij swoją, a potem ty dolewasz, ja piję, dolewasz, piję i tak cały czas wypijamy całość. Patrz, jedną szklankę będę pił, a drugą będziesz. Jest git? Banana and Sprite Challenge? Myślę, że warto by było to oddać mi akurat.
Ty, ale jak się ciężko mi się pije Sprite'a teraz bardzo.
Stary, śmieszne jest to, jak ta butelka jest mała jakby przy nas.
Czemu to ten?
Słabiaku, nie wypijesz jednej szklanki? Co? Cwaniaku? Ej, łzawią mi oczy od cebuli jeszcze. W sensie czuję.
Ej, kiedy mam poczuć efekt, stary, że...
Jojo poczujesz. Może teraz. No pij, kurwa, ile mam czekać? Mam sam zacząć se polewać? O Jezu, synu.
Ej, ale jakie to jest gazowane w opór? Dlatego się żyga? No co jest? Nie, ty będziesz żygał. Jak nic. Nie, to jest niemożliwe, stary. To już jest niemożliwe kompletnie.
Ja nie wypiję całej teraz.
To było tak obrzydliwe, mordo.
Dużo ma to cukru?
No, sporo.
O nie.
Nigdy nie bierzcie Łukasza ten na obiad. <laughs> Płacicie. O kurcze, w sumie dosłownie, ale gwóźdź programu. Kawałek kurczaka kontra cały kurczak. Uwaga, zostaje wprowadzona nowa zasada do tego odcinka. Ten, kto wylosuje wszystko, trafia do pierdla i musi tam wszystko jeść razem z Garem, który już został osadzony w więzieniu, jak widzicie.
Uwaga! O, jeden!
Wszystko?
Tak!
Jest!
Patrz, jak potłuściłem to, nie!
O nie, jaki tłuściok.
Zazdro, jeden to jest jedna nóżeczka, tak?
Jedna noga, no.
Zamykamy cię w pierdlu, Ernest.
Tylko to jest za gorące.
Mhm.
Dajcie mi żreć!
Zamknij pysk, Zamknij mordę!
Dajcie żreć! Dajcie mi żreć, ej!
Bo nie dostaniesz jedzenia. Jedzenie dla osadzonego. Masz.
O! Kurczak, mój ulubiony!
Tylko nie zjedz w całości, bo to na tydzień.
W tym więzieniu to prawie nie karmią. Jeden kurczak na godzinę, co to jest?
Ty, cwaniaczku, podziel się. Ty w 6-9 dostajesz całego, a my tylko po nóżce.
No.
<laughs> Albo stąd wychodzę, albo codziennie dają mi dużo żreć. Chyba nie muszę mówić, co wybrałem.
Dobra, ostatni gryz mi został. Reszta to już są kości. Więc w sumie git. Przechodzimy do kolejnego żarcia.
Te, rzuć mi te kości, głodny jestem! A bułeczkę kupiłeś?
Śledzik.
Kupiłeś bułeczkę?
Stary, ale zobacz, ile tego jest, stary.
Pizdu, ile? Kilogram? No, kilogram.
Nie, no pół kilo.
Ewidentnie pół kilo. O nie! Pieprzasz wszystko!
Dobra, Łukasz, wykorzystuję moją szansę.
Wiedziałem, ale się cieszyłem się do momentu, kiedy powiedziałem jeden, jak stwierdziłem, masz tą szansę, do dupy.
A patrz, trochę cebulki nawet w tym jest.
No nie.
<laughs> Wyciągam w tym momencie.
Ty, jaki mały nie jest. Czas do pierdla. No i jestem gotowy.
Jeżeli nie wiecie, czemu to tutaj jest, to gdzieś w karcie, pewnie tutaj w prawym górnym rogu. Macie odcinki, które nagraliśmy właśnie w tym pięknym, niezniszczalnym więzieniu. Możecie sobie je teraz ogarnąć, dlatego że były śmieszne. <laughs> Nie.
3 lata tu jestem.
No, to jest porcja, stary, dla całej rodziny na parę dni.
Dobrze wykorzystana przez ciebie szansa, ale
Aha. Wyobrażasz sobie po kurczaku, gdybym to zeżarł jeszcze?
nie.
A wyglądasz stary, stary skazany na śledzia.
Ile to ma kalorii? <laughs> Właśnie jem ostatnie.
<laughs> Co?
Aha.
Serio?
No.
Co? O, to...
Dziękuję.
Już? Dobra, jest surowy kalafior, znaczy surowy brokuł.
Brokuł.
Kto zje cały, kto zje tylko jeden kawałeczek. Jeden kontra, uwaga,
Nie, koniec. To jest koniec świata.
jeden kontra wszystko.
Czemu jest taki? Jest całkiem klawy.
Nie!
O tak!
Nie! Nie, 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 nie!
Jeden! I już wykorzystałeś swoją szansę.
Co? Naprawdę?
To co, Ernest? Ja se to zjem. Ej, to już jest złe. To jest niejadalne aż.
Mhm. To jest niejadalne, stary, na surowo.
Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Było nice oczywiście. Zobaczcie te odcinki wcześniej. Ernest będzie w tym czasie jadł i na jego Instagramie, który wyświetla się tu, zobaczycie, jak kończy tego bakłażana. Poważnie mówię. Na Instagramie Ernesta.
Subskrybujcie i do jutra do 18:00!
Eo!